Ludzie, ludziska, dokładnie w tym momencie, dokładnie w chwili, kiedy ten film został opublikowany, na moim kanale wybił pierwszy rok działalności. W związku z tym jest tylko jedna gra godna tego, aby rozpocząć nową serię w tym dniu. Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w nowej serii z gry Need For Speed Carbon. Nie wiem, czy większość z was wie, na pewno nie, gdyż nasze grono przez ten rok to dość sporo się powiększyło, ale powiem wam, że właśnie od Need For Speed Most Wanted zaczęła się praktycznie cała moja kariera na YouTube. Zaczęły się wszystkie teksty, wszystkie żarty, wszystkie znajomości, przyjaźnie, ogólnie wszystko, co właśnie jest powiązane z moją karierą tutaj na YouTubie. I kurde no, rok minął, no ja tego nawet nie czuję, <laughs> no naprawdę. Nawet nie czuję tego, po prostu nie czuję, że już tutaj rok siedzę, już rok dla was nagrywam, a mam dla kogo, naprawdę. Doceniam każdą waszą łapkę w górę, za każdym razem. Doceniam każdy was ko- wasz komentarz, każdą opinię, każdą, zarówno pozytywną, jak i negatywną. Może tego czasami nie czujecie, ale ja naprawdę doceniam to, że ktoś ogląda moje materiały, że ktoś się cieszy, bądź też nie, że właśnie ja coś publikuję w internecie i kurde, no mi to sprawia taką olbrzymią przyjemność, że mimo przewagi wrzuconych filmów nad subskrybentami, naprawdę ja się nie zdrażam i mimo wszystko nagrywam dalej, bo po prostu mam dla kogo. Ale tymczasem może wam powiem, co nas czeka w tej serii. Otóż zapewne powróci nazywanie policjantów stopniami policyjnymi, czyli pan posterunkowy, pan sierżant, pan komisarz. Nie, pana komisarza chyba nie ma. Nie, jest pan komisarz, sorry. <laughs> Kurde, trochę się zapomniałem. Oj, dawno nie było Most Wanteda, to też w ogóle Need For Speed, Need For Speeda dawno nie grałem, teraz się należyła okazja, żeby zrobić tego serię. To też się teraz wszystko przypomina. Być może powróci też beznadziejny doradca, czyli doradca, który doradzał mi dopiero wtedy, jak już dawno temu się o wszystkim dowiedziałem, o wszystkim, co powinienem wiedzieć. Być może będę się też załamywał inteligencją cywili, czyli pojazdów ruchu ulicznego. Kiedy będę widział, jak się zderzają ze sobą na skrzyżowaniach, kiedy nie wiedzą, który komu ustąpić. A być może nawet też będę strasznie przerażony, kiedy zobaczę, że zza zakrętu wyłonił się tir z dupy. Także ludzie, ludziska, tyle słowem wstępu. Myślę, że jestem już absolutnie przygotowany na każdą ewentualność. Zatem jedyne, co nam teraz zostaje, to rozpocząć nową karierę. I kiedy to się stanie, rozpocznie się nasza sentymentalna podróż, pełna wspomnień i być może też nowych doświadczeń. Zatem zaczynamy!
W tej serii oprócz tego, że... Może najpierw się zamknę, bo cutscenka.
Start up.
Don't disappoint. Look, between the heat and the crews, you need to walk away. Take my car. Go, get out of here.
Hey, guess who's
<gasps> Cross! Sierżant Cross!
No i co? Chyba musimy przed nim uciec, czyż nie? Ja się nie dam wsadzić do paki! Raz ci już uciekłem. Czemu bym miał tego nie zrobić drugi raz? Ha, jaki ja jestem domyślny. Naprawdę. O, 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 o. Ale generalnie, fabuła z tego co widzę to skupia się na tym, że dawno, dawno temu wygraliśmy jakiś wyścig, jakiś być może ważny wyścig. Lecz okazało się, że to była pułapka zastawiona przez policję. To też wszyscy uczestnicy wyścigu poza nami zostali złapani, trafili do aresztu i ogólnie my zamiast hajsu dostaliśmy jakieś pocięte papiery. I teraz wracamy do Palmont. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo po co, nie wiem jakie są nasze motywy działania. I o shit, co to jest? I w ogóle co ja robię w tym B M W, zacznijmy od tego. Eee, to co tam?
Sit down. How you been? It's time to settle a little score from Rockport. You think?
I don't remember asking for your help, Croc. What makes you think you can bounty hunt in Silverton without my approval?
It's Cross. Now, this guy's from out of town.
Been a long time, kid. What's his bounty?
a hundred fifty K.
Uuu, drogi jestem.
David, take care of this guy. So, that's what you've been up to. Nikki, this should be interesting.
How dare you show your face here?
Whoa, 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 hey, hey, control yourself.
Go me!
I still don't know what happened that night you took off. But I do know you're into me now for some serious cash. Things have been getting a little too close for comfort around here with all these crews battling for new territory. I think I could use someone with your skills to help me out. The way I see things, I bailed you out of a serious jam twice now. Time for you to return the favor. Nikki, what do you say you show your old friend the ropes?
You gotta be joking, right?
You got a better idea? Then let's get him started, right away.
Don't disappoint. Not again.
Thanks for waiting up.
Yeah, yeah, sure, Nikki. Hey, uh, who's the third wheel?
Doesn't matter. Darius made all these cars available to you. Pick one, whichever one you want.
Hey, if, uh, if there's three, do I get one? I mean, I, I don't care which one, although I am partial to the one with the sweet rims.
Why don't you just make sure the tanks are filled?
That's great. I'm the monkey!
Pick one. Let's get this over with.
Z przyjemnością. Twój samochód został skasowany podczas ucieczki przed krosem. E, ale ja to B M W sprzedałem, jeśli pamiętacie. <laughs> Także... Nie, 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 to po prostu... Fabuła się ucięła po prostu w momencie ucieczki w tym ostatnim pościgu, szósty poziom, kto pamięta. Także... Wybierz teraz klasę i wykonaj próbny przejazd samochodem, w którym chcesz rozpocząć karierę. Okej, wybór będzie miał wpływ na to, jakie samochody i części będziesz odblokowywać, przyjmując kolejne terytoria. No i dobra, tu wchodzi tym razem coś nowego, czy coś czego nie było w serii N F S od dawna. W ogóle czego nie było, a mianowicie podział samochodów na klasy. Otóż mamy samochody typu muscle, mamy samochody egzotyczne oraz samochody tuningowane. I każda z klas wykazuje szczególne właściwości charakterystyczne wyłącznie dla, dla danej klasy. Otóż, zacznijmy od tego, że muscle, zacznijmy właśnie od tej klasy. I raczej nie będę, nie przepadam właśnie za tą klasą, ale konkretnie, samochody typu muscle to są samochody, które mają naprawdę świetne przyspieszenie, aczkolwiek utrzymanie ich w kontroli, utrzymanie ich w ryzach właśnie, opanowanie ich generalnie, to jest niemałe wyzwanie i to mówię poważnie, że prowadzenie tych aut to naprawdę sztuka. Z prędkością, no powiedzmy, że jest tak średnio. Kolejna klasa, egzotyczne. Samochody, które są wyjątkowo drogie, ekskluzywne, ogólnie bardziej takie europejskie. Muscle to taka bardziej Ameryka, można powiedzieć. Ale wracając do egzotycznych, to są samochody, które mają naprawdę dobrą prędkość maksymalną, tak w miarę dobrze się prowadzą, chociaż momentami mogłoby być lepiej. Aczkolwiek rozpędzają się jak krowy. Po prostu mają naprawdę wolne przyspieszenie i to jest ich wada na trasach, gdzie... na trasach, które po prostu wymagają dużego przyspieszenia. To też najlepiej jest brać takie samochody do wyścigów, gdzie roz-, rozkręcana jest naprawdę duża prędkość. I ostatnia klasa, czyli samochody tuningowane. Samochody, które naprawdę prowadzą się świetnie, aczkolwiek ich prędkość maksymalna nie jest jakoś szczególnie powalająca. Z przyspieszeniem jest tak średnio, głównie samochody japońskie, aczkolwiek zdarzają się wyjątki.
Ja, jeśli chodzi o mnie, w dziewięćdziesięciu procentach przypadkach, jak zaczynałem karierę w Carbonie, decydowałem się na samochody tuningowane. No może nie w dziewięćdziesięciu procentach, bo aż tyle razy tej gry nie przeszedłem jak Most Wanteda. Ale mimo wszystko jednak wezmę samochód tuningowany. Czy będzie jazda próbna? Raczej nie, bo odcinek się zapowiada na... Chcę zrobić pierwszy odcinek taki dłuższy nieco, a nie wiem jak... jeszcze jak będzie długo pr- trwał prolog. Zatem wybierzmy! Wybrałeś samochód do trybu kariery, wybierz rodzaj skrzyni biegów. Automatyczna, nie chcę się z nim użerać. Właściwie z nią, z skrzynią biegów właśnie.
Neville, come on, I got no time for this.
Nikki's good. Just listen to her. And I'll stick around and I'll help out and make sure she's not too hard on you.
No i co teraz?
Okay, come on, let's just get this over with.
Od razu mówię, że to nie jest ja- ta jazda próbna, tylko prawdopodobnie jeszcze jeden nowy content.
So, crews are a big part of building a rep in this city. You can bring a wingman into a lot of the races, and believe me, you're gonna want to. There's basically three different skills you're gonna see. Some drivers are blockers, others are drafters, and there's scouts. Right now, I'll be your wingman just to show you. Neville's gonna help out, be our competition for a few laps. First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work. They'll just race until you tell them to do more. Try it now.
Okej, czyli nowy content.
That's it. You got it. Remember, it works the same for blockers and drafters. But scouts are working for you pretty much all the time.
Czyli pomocnicy. E,
Okay, blockers are like cruise missiles on the road. They don't mind scratching their rides to knock your competition off the track. Let me show you.
e, chyba nie będę miał tu za wiele do powiedzenia.
All right, let me know when you want me to block Neville.
I dobra, pierwsza klasa, stoper, czyli klasa, która obiera sobie za cel przeciwnika i... O właśnie.
Hey, come on, that's no fair.
That's it. See how that block worked? Drafters, they're speed demons. And two cars traveling in line can go faster than one. So you gotta get in behind them and stay there for a few seconds. You'll get a boost of speed, and when you pull out of the draft, you'll slingshot up ahead. Okay, just say when and we'll draft.
Okej, kolejna trasa, drafter. Klasa właściwie. I rozpędźmy się trochę, bo możemy. I tak.
Let's go. Just say when.
No spoko, spoko, tylko pokazuję, jak działa drafter, a mianowicie daje nam dodatkowe przyspieszenie, jeśli za nim jedziemy.
The last of the three types are scouts, and scouts are like having eyes everywhere. As soon as the race starts, they'll find every back alley, side street, or any kind of route that saves you time. Let's give it a try. See if you can keep up.
No i ostatnia klasa, czyli zwiadowca. To jest klasa, która, powiem wam szczerze, że mnie trochę irytuje.
You want to keep in mind that your wingmen will only work for a limited time. Once they're drained, they'll stop helping out, but they will stay with you and build back up until they're ready to do their thing again. In Wingmen are like N O S. If you use them too early in the race, they won't be ready when you need them most. Okay, I think you got the basics. Now take it onto the streets.
No miło, że zostało to wszystko wytłumaczone teraz, a nie dopiero, powiedzmy, w połowie gry. To jest naprawdę miłe tym razem ze strony twórców. I co teraz?
There, that's all you need to get started. I'm done wasting my time on you. Later, Neville.
Well, guess it's just you and me. Let's go find some trouble.
Ale rzeczywiście, znajdźmy jakiś wyścig. Aż nie mogę się doczekać, aż zaczniemy! Tak.
So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh? Man, a lot has changed since you took off. There are tons of crews in this town. Everywhere, man. Crazy.
O, dzień dobry, panie posterunkowy.
Look out, cops! <laughs> Watch this. Oh, it's the coffee grinder, baby. <laughs> I got your back. I'll lose the heat. Stay on the pedal.
Okej, czyli nasza kariera zaczyna się od pościgu.
Patrol Division, be advised, officers are in a high-speed pursuit with a code six driver.
I nam przygrywa już muzyka charakterystyczna dla pościgu z Need for Speed Most Wanted.
Further details provided on your screens. This call is handled channel one.
Ale generalnie zupełnie nowy content w grze, a mianowicie ekipy.
Suspect in a red Mazda.
Mamy tutaj możliwość założenia właśnie swojej własnej ekipy, którą możemy, no może nie tyle rozwijać, co dobierać sobie członków ekipy i panie posterunkowy, już pan padł, no naprawdę smutno mi. I drugi radiowóz też padł. Boże, tak bardzo smutkuję, no naprawdę. I widzę, że zmienili nazwę trybu oczekiwania na uspokojenie, także e, może pojadę tędy, aby zgubić pościg.
Units be advised, suspect was last seen heading eastbound.
Mam nadzieję, że pojechałem w dobrą stronę.
You have a green light to go ahead and set up a containment.
Byłoby trochę szkoda, gdyby się okazało, że będę potem błądził pół miasta. Tak, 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 gadajcie sobie, że koleś wam uciekł, że w ogóle jest masakra, lipa i pi...
This is Bravo two seven. All units close on
No i pościg zgubiony, elegancko.
Hey, uh, we, we need to meet up. I've given you coordinates to a safe house. Meet me there.
Okej. Neville chce się z nami już spotkać. I mamy G P S a, który nam wskazuje drogę, gdzie powinniśmy jechać. Może wy tego nie zauważycie na nagraniu, bo skorzystałem z programu Widescreen Patcher, który da mi, dał mi możliwość uruchomienia tej gry w trybie szerokiego ekranu, żeby, nie roz-, żeby właśnie nie rozciągać gry, bo to by obniżyło nieco właśnie jakość i ogólnie wygląd gry, uczyniłoby ją, ją nieco paskudniejszą. I chyba już dotarliśmy na miejsce, strasznie szybko nam to poszło.
Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car or chill out when the heat's on. You need a wingman, and it looks like I'm it. Let me show you inside.
I dobra, mamy naszego pierwszego pomocnika, mianowicie Neville. Taki słodki grubasek. <laughs> Nie, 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 żebym miał coś do grubych albo coś. Okej, do twojego zespołu dołączył Neville. To ekran zarządzania zespołem. Tutaj możesz wybrać członka zespołu, który weźmie z tobą udział w wyścigu. Zmieniać... Bla, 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 bla. Okej, zatrudniać do członków. Maksymalnie trzech członków zespołu. I okej, chyba go wybierzemy na pomocnika, aczkolwiek... Nie, filmu nie. Okej. Logo zespołu. No tak, jak już wspominałem, nowy content, a mianowicie tworzenie i rozwijanie naszej drużyny. Eee... Nie, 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 nie. Jeszcze nie chcę. Wybierz kolory, okej. Tej opcji mi tu brakowało. E, nie, nie, nie. To akurat chcę na inny kolor walnąć. E, mam nadzieję, że się już domyślacie, jaki mam koncept na logo. E, może takie coś? O, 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 perfekt! Tak, takie logo może być i... Chcę zapisać to logo? Tak, chcę. Drużyna Reactive... Jest! Zmieściło się! Fuck yeah! A, jeszcze dużo miejsca na dalszą nazwę było.
This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories. Just check with your map if you want to see what's going on. The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmont City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's T F K, and Angie's twenty-first Street crew. Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races and you'll end up owning an area, and that's what'll build up your rep. Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you. If they challenge you, then you got a shot at taking over their turf.
To ekran mapy terytorium, bla, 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 bla. I takie coś mi się podoba! Wszystko tłumaczone na początku gry od razu, a nie, że w Most Wanted najpierw sobie wytłumaczę ci to, potem tamto, następnie siamto. Kij z tym, że już zrobiłeś to pięćdziesiąt razy, ja ci to muszę wytłumaczyć, bo ty nie masz pojęcia, jak to robić. Ale generalnie my tu mamy teraz mapy terytorium, jeśli chodzi o ogólnie taki podział Palmont City na tereny różnych ekip. I naszym zadaniem będzie przejmowanie tych terenów, a potem jak już przejmiemy właśnie wszystkie tereny w danej dzielnicy, to potem zmierzymy się z szefem gangu, który zarządza tą dzielnicą.
A potem będziemy przejmować kolejne dzielnice i tak dalej, i tak dalej, w końcu, aż w końcu przejmiemy całe miasto. Ogólnie potem na koniec wielki showdown, i ostateczne starcie i ogólnie koniec gry i arrivederci, zakończyliśmy serię. Ale póki co mamy dostępne jedynie trzy wyścigi, którymi dzisiaj się już raczej nie będę zajmował, gdyż odcinek ma już dwadzieścia minut. A ja jeszcze nie zdążyłem niczego wytłumaczyć, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy jest w ogóle co, bo już praktycznie wszystko zostało za mnie wytłumaczone. Ale okej, Neville jest stoperem, czyli generalnie będzie na... pomagał w powstrzymywaniu przeciwników przed zwycięstwem. Będzie w nich wjeżdżał chamsko, ogólnie się rozpychał. No jak na początek nieźle. I on ma różne takie perki, które nam dają też jakieś bonusy odnośnie wygrywania wyścigów, albo też jeśli chodzi o nasz rozwój w karierze. I Neville nie powiększa nam zagrożenia w strefie po wyścigu, a jeśli chodzi o karierę, to daje nam dodatkowe dwieście dolców za wygranie. Ej, no właśnie, a właśnie, właśnie. Ryzyko patrolu. Czyli to jest taki odpowiednik ryzyka patrolu maks- minimalnego, maksymalnego z Most Wanted, tylko tu mamy tym razem to podzielone na stopnie. Nie muszę chyba dodawać, że im wyższe ryzyko, tym większa szansa, że podczas wyścigu pojawi się policja. Okej, ale generalnie perki są różne, gdyż są tam bonusy jakieś odnośnie właśnie, jakby to ująć, właśnie zmniejszania strefy, odnośnie dodatkowe pieniądze, jeśli chodzi o wygrywanie, udostępnianie nowych części do Autosculpt, o czym w następnym odcinku dopiero. Ale słuchajcie, także tak się zaczyna właśnie nasza kariera w Need For Speed Carbon. Już prolog mamy za sobą, teraz już praktycznie możemy wyjść na miasto, pozwiedzać sobie. Jazda dowolna to świetny sposób na poz- poznanie zespołów Palmont i sprowokowanie paru, paru konfliktów po policją. Kurde, no naprawdę, ludzie! Dziękuję wam wszystkim serdecznie za to, że obejrzeliście pierwszy odcinek, tylko gdzie jest patrzenie się do tyłu? Czyżby, z tego co pamiętam, to... Jej! E... Moment, moment, moment. Dajcie mi coś zobaczyć. Eee... S C P sto sześć za kierownicą? <laughs> Nie, dobra, nieważne. Ale słuchajcie, już się zaczyna nasza kariera. Możemy już praktycznie robić co chcemy. Możemy zwiedzać sobie to miasto, możemy sprowokować jakiś pościg. Aczkolwiek to jest to już obowiązkowe właśnie w tej części. Nie są one konieczne, aby zmierzyć się z bossem kolejnego, kolejnej dzielnicy. Także myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy właśnie pierwszy odcinek. Także dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie tego odcinka. To był Need For Speed Carbon. Ja jestem Recek. Trzymajcie się i jeszcze raz wam dziękuję za pierwszy rok oglądania. Właściwie sam sobie powinienem podziękować za to, że rok tworzę te filmy. Ale anyway, dziękuję wam wszystkim serdecznie za wszystko. Trzymajcie się i czołem!